Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. No i taki piątkowy relaksik z mega krzyżówkami. Dzisiaj wzięliśmy sobie po jednej mega krzyżóweczce.
No chwilę już nie drapaliśmy, także chcieliśmy spróbować ponownie, czy <laughs> coś tu wpadnie. Jak widzicie, nadrapaliśmy, zostawiliśmy sobie tylko po 6 literek.
Pewniaczkę żadnego na razie nie ma.
No nie, ja mam tutaj, jak widzicie, na początku to mam dwie wygrane w pierwszej.
Więc dwa słowa.
Tak, dwa słowa tu po jednej, no a tutaj nic.
A mi się udało tylko jedno słowo jak na razie znaleźć.
No to może dobry znak, że coś będzie więcej.
No, zobaczymy. Zobaczymy.
Dobra, aha, jedziesz pierwszy, tak?
Tak, no to może zacznę sobie. Krzyżóweczka jest z numerem 8. Troszkę Was tu przybliżę, żeby to było lepiej widać. I co, zaczniemy sobie tu od tyłu tej krzyżówek może. I patrzymy, jakie literki nam teraz tutaj dadzą. Mamy literkę D oraz literkę J. D i J, tak? Dobra. Jedna jest. O, D nam daje drugie słowo.
Oby nie ostatnie, nie?
Oby nie ostatnie. J nie widzę. Dobra. Teraz tu. Czy D i J się tu gdzieś pojawią? J widzę.
Nie ma.
Ale D chyba nie ma.
Nie. <laughs> Jak drapałam, też nadrapywaliśmy, to też takie było, że tam było, a w kolejnej nie było.
Dobra. Bierzemy się za kolejne. Mamy P oraz F. P oraz F. Tu chyba nic nie przybędzie, bo nie widzę tych liter.
Uuu. No. Nieładnie, nie?
No, troszeczkę nieładnie.
<laughs>
A tu? No P jest.
Mhm, sam, no.
Nawet kilka razy. O, pierwsze słowo powstało. Upust, dobra.
Jeszcze pozycja.
Jeszcze mamy tutaj P i F mamy tu.
F1, nie?
Tak jedno było tylko.
Dobra.
Dobrze, bierzemy się za kolejne literki, a właściwie ostatnie w tych krzyżówkach. E oraz R. No i to się zaraz rozstrzygnie. Mamy E oraz R tutaj. Tu mamy E. Tu mamy R. Tu jeszcze E. Tu jeszcze E. No i chyba tą krzyżóweczkę kończymy dwoma wyrazami.
Mhm.
A co w drugiej? E oraz R. Mamy M. Mamy tutaj drugi wyraz. Tu mamy R, R, kolejne R, jeszcze jedno R. I tu się jeszcze znalazło. Tu też. Jeszcze tutaj mamy E.
Ale to niestety chyba też nam nic więcej nie da.
O kurczę, faktycznie.
No nie. Dobra, przechodzimy sobie do kolejnego.
Ale może to inny kolor dadzą.
<clears throat> Przechodzimy sobie do kolejnego zestawu krzyżóweczek. I kolejne literki. Mamy literkę L oraz B. Tutaj mamy L dwa razy. Tu jeszcze mamy L. Tu jeszcze są L-ki. Dobra, tu mamy LL. Tu mamy B, mamy tutaj. Jeszcze tu L. I chyba to tyle. A nie, jeszcze tu jedno L.
<laughs> Jeszcze, no.
O, jeszcze drugie.
O. <laughs> Ale znalazłeś, brawo.
Okej, znalezione, dobra.
<laughs>
To teraz jeszcze tu szukamy L oraz B. Tu mamy L, mamy B. Tu mamy L. Tu jeszcze. Tu jeszcze. B też się odnalazło. Ale na razie tu nic się nie chce utworzyć.
Mhm.
No dobrze, następne dwie. To mamy F oraz H.
Oj. Oj.
No, zestaw marzenie.
<laughs> A może dadzą, poczekaj. <laughs>
F oraz H. No, H jest. F też.
No widzisz, są. <laughs>
No są, ale co z tego? F i H, no i nic z tego.
Mhm.
Dobra, tutaj w tych dolnych może coś. F oraz H, no na wiele nie liczę. H też tu jest. F oraz H.
A F nie widać, nie?
No chyba nie ma. No dobra, zobaczymy, jakie dwie ostatnie się trafią.
Nie. Ostatnie tu.
N, A.
O, a jest może coś tutaj.
No to dobra, patrzymy. N, A. Tu mamy od razu dwa słowa, tak?
O, masz wygraną.
N, A.
Już widzę.
N, A. Dobra, jest jeszcze orka.
Jeszcze.
Jest trzecie. N oraz A.
No weź to kolejne. No.
Co no? Jeszcze I nie ma.
O nie, tam jest I. <laughs> Co ja?
N oraz A.
<laughs> Ja ci już chciałam dać więcej.
J nie było. No ale niestety tak dobrze nie ma. N oraz A. Tu się nadrapałem, nadrapałem, ale trzy słowa są.
No to fajnie.
Już dwie dyszki są na pewno.
Super.
Dobra, szukamy teraz tutaj. Mamy A, N. O, tu też powstało jakieś słówko.
Mhm.
Pierwsze, co prawda.
Tak.
N oraz A.
Nie, widzę już. <laughs> Się cieszę, bo widzę już.
N, A. Tutaj mamy okno.
Mhm.
Dobra, teraz dalej. N, A. Kontynuujemy te szukanie.
Tak.
Ale mi się chyba już skończyło szukanie.
N, A, N, A. Chyba tak.
No i tu chyba, tutaj dwoma chyba kończymy.
A czy jeszcze masz do drapania?
Nie, no właśnie nie.
Aha, to były wszystkie, no ale jest wygrana.
Dobra, to były wszystkie, ale jest coś wygrane, fajnie.
No.
No i cóż, została nam jedna krzyżóweczka. I tutaj mamy L, G. Dołożymy coś, czy nie?
Może wyjdzie.
Mamy L. Mamy też G oraz L. L, G, L, G. Chyba nic więcej. Kolejne to jest S oraz N. S, N. Tu N. Tu S, N. S, N. Jeszcze tu jest N.
No.
I to tyle.
S, N, to wszystkie chyba, no.
I co? Ostatnie dwa. O, jest literka A oraz I.
O. Czy ona coś da w ogóle?
No zobaczymy. A, I. I, I, A. No tu na razie się nic nie tworzy.
<laughs>
I, A, I, A. Tu, tu, tu. Tutaj. Tutaj. No stworzyła się soda, tak. Ale to trochę mało.
No i? No.
I A. O, stworzyła się też animacja.
O. No to jeszcze jedno.
Ale to niestety tu chyba już nic nie wymyślimy.
Chyba nie po K, E nie miałeś.
Nie, powoli się tu już skończyły te literki, co by mogły się przydać.
L nie miałeś.
No dobra, sprawdzamy sobie kontrolne. I literki C powinny to potwierdzić.
Tak, C to jest, tak, 20.
Tak.
To już zapomniałam.
No jest C, C. Zgadza się.
No to Ci gratuluję bardzo. Fajnie, masz już zwrocik. <laughs> A ja jadę od początku. Numerek 7. A mamy po kolei, zobacz.
No tak wyszło.
Tak wyszło, dobra. No to sprawdzamy dalej. Co my tutaj mamy?
Czy uda Ci się jeszcze jedno słowo zbudować?
Ale by było fajnie, nie? Tu mamy M. Tu mamy. Tu mamy. Chyba wszystkie, nie?
Tak.
Kolejna H. Tu jest H. Jedna tylko. P. Jest tu P. Też jedno. Ale malutko daje.
No jest.
<laughs> Mało tych liter.
Trochę tak.
No dajcie, dajcie. Kurza twarz, szybko. J jest też jedna tu. Nie widzę więcej. Przedostatnia to jest G. G, G tu mamy. I tu więcej nie ma. I co tu teraz jeszcze? U.
Tu mamy U, tu jest U, tu mamy U, no i tutaj będzie pustak.
Chyba nic więcej się nie stworzy.
Nie, nie widać.
Dobra.
Dobra. Teraz idziemy do
Kolejnej.
kolejnej, do zielonej. Tu mamy I. Tu I.
No i to kilka pewnie będzie.
I, tak. Coś czuję, ta siódemka moja to będzie.
No jeszcze teraz na dole jedź.
Ja tak jak patrzę tutaj jeszcze, czy jest.
Aha.
<laughs> To ja wiem, że jeszcze na dole. Mamy tu jeszcze I, tu I, tutaj, tutaj, tu, tu, jeszcze tu. No to i wydrapane. Kolejna, jaka to będzie literka? Teraz będzie Z. Coś czuję pustaka <laughs> już. Normalnie czuję tego pustaka.
No zobaczymy.
No, tu już więcej Zetki nie ma.
Oby ci się tutaj jeszcze coś pojawiło.
To by był szok, jakby się druga jeszcze odzyska. Tu mamy drugi zima wyraz. I chyba Zetki to tyle. Następna. U. U, kult. Dobra, tu jest U, jeszcze tu mamy jedno U. I to wszystko. Następna. Tu mamy U.
No w takim mało przydatnym miejscu. Bo już trochę mało literek zostało.
A co, ty myślisz, że jeszcze jest?
Nie, tylko mówię, że to U było w takim mało przydatnym miejscu, bo
Aha! Ja myślałam, że ty mówisz, że jeszcze coś ten, że ja coś nie wydrapałam. Dobrze, kolejna jaka to jest literka S. Czy to S coś tu pomoże? Tu mamy S. Wygląda na pustakowe, nie? Bo coś mało tych literek. Tu już.
zależy jakie dadzą te dwie ostatnie.
No. <laughs> Teraz tu mamy S. Jeszcze tutaj. I wszystkie. Co teraz będzie? P. Tu mamy P. Tu mamy P. Tutaj.
Także raczej nie dadzą.
Chyba nie ma więcej P, nie?
No nie widać.
Jak patrzysz, to w razie czego mów, jak przegapię, żeby nie było. No i tu jest jeszcze jedno, no.
No jeszcze.
Tak. I ostatnia literka U. Y. Dobra, patrzymy.
No, czy gdzieś się tu przyda?
Będzie pustakowo. Kurka.
No tu nie widać, żeby było.
Tu już nie mamy. Teraz tutaj Y.
Tu jeszcze. Wszystko wymyślą tak, żeby nie dać. <laughs> Okej. No to pustak, dobra.
No wygląda, że raczej nic tu nie ma.
I idziemy do ostatnich dwóch, czyli do czwartej i piątej krzyżóweczki. Teraz tak, drapiemy H. Czy tu gdzieś jest H? Nie ma w pierwszym.
W oczy się nie rzuca.
<laughs> No tutaj mamy. Jest jeden. I tylko jeden. No bo takich jest mało tych liter, nie?
Tak, raczej występują nie za często.
Następna literka A.
O, teraz sobie chyba chwilę podrapiesz.
<laughs>
Czy to coś da, nie wiemy, ale na pewno trochę drapania.
Trochę drapania tylko to. Bo co? <laughs> Bo co by było? Tu jeszcze. Tutaj. Tutaj dolamy. Tu Ewa. Tu A. Patrzę, czy nie przegapiłam gdzieś, ale chyba wydrapałam, nie?
No raczej tak.
Teraz tutaj do niebieskiej. Tu mamy A, tu mamy tu, tutaj, tutaj, tu, tu i Ada tu jeszcze. Patrzę jeszcze, ale chyba <laughs> szybka piłka, co?
No dość szybko się skończyły. No szybko się skończyły.
Raz, dwa, no teraz mamy E. O, mamy wyraz pierwszy, wow. Ale fajnie. Pierwszy. Chyba mi zapłacą za ten jeden chociaż.
No raczej wątpię.
<laughs> Tu jeszcze E. Tu mamy jeszcze pieska, tak? I Ewa. O, Ewa się utworzyła, tak.
No Ewa to jest drugie.
Czekaj, patrzę, czy jeszcze nie zgubiłam gdzieś. A tu jeszcze widzę jedno. Chyba teraz mam, ok.
Tak, teraz wygląda, że jest w porządku.
Tu tak brzydko wydrapane mam. Dobra. I teraz tu mamy też pierwszy wyraz. Tu mamy jeszcze E, tu jeszcze też E. I to tyle. Tak?
No to wygląda... A nie, jeszcze jedno tutaj.
O, jest, faktycznie, widzisz? Gapa. Gapa ze mnie, dobra. Kolejna literka to jest R. Tu mamy R.
No tu ich dali dużo.
Ale ja się tak rozpędzam, ale <laughs> chyba jedno jest tak.
No niestety.
Ja tu musiałam R, to będzie tego mnóstwo. Dobra, no to teraz tu mamy R. Tu mamy jeszcze R. Car. Tu jest drugi. No po dwa to często dają. I tu chyba wszystkie R-ki. No i teraz przedostatnia, jaka to będzie literka. O, ale tutaj było tylko jedno. Dobra, i ostatnia literka I.
No to Meri. Pustaka masz. S blokuje, K blokuje. Tu mamy i, tu mamy i, N, no.
No więcej takich blokad się chyba tu stworzyło.
I tutaj wszystko. No i tutaj też nie widzę, żeby była wygrana. Ale fajnie, że Mario trafił wygraną, także się cieszymy, że chociaż będzie zwrocik.
Chociaż połowa jest.
Tak, no to wszystkie, nie?
No to wygląda. Trzeba tylko potwierdzenie, czy przypadkiem czegoś żeśmy nie zgubili. Nie, tu nie, tutaj bardziej.
Kontrolne K i co tam będzie? B, S, C. Czyli kontrolne, kochani, różne, czyli numer 7 jest przegrany.
No to nie. Różne. Ale zwrocik wpadł chociaż w tej jednej krzyżóweczce z numerem 8.
Brawo, Mario. Brawo. Mówiłam, żeby chociaż zwroty były, ale fajnie, że to by się udało, także gratuluję. No i <clears throat> oczywiście, kochani, dziękujemy za oglądanie naszych filmików. Witamy nowych widzów. Dziękujemy za suby.
Dziękujemy stałym za to, że wytrwaliście z nami tak długo.
I stałym również bardzo dziękujemy. Tak, kochani, już niedługo 4 latka we wrześniu. 2 września. 4 lata kanału. Także pozdrawiamy serdecznie i zapraszamy na nasze kolejne odcinki.
Zobaczymy się już wkrótce.
Trzymajcie się, buziaczki i udanego weekendu oczywiście.
Do następnego. Pa, pa.
Pa, pa.